Ja wam pokażę, że tutaj jest coś fajnego. I dlatego nas troszeczkę tak kołysze. Ale pokażę wam jeszcze coś fajnego. Zobaczcie jak...
To jest trasa do Sorrento.
Proszę zobaczyć, jaki piękny widok w drodze z Neapolu do Sorrento.
Bye.
Nie, to jest bajka. No, film tego nie umie po prostu oddać. Temperatura teraz trzydzieści dwa stopnie, a tam w oddali widać, tam za, za mgłą widać wyspę Capri, na którą chcemy jutro popłynąć. Bo tam też podobno jest super. I jedziemy takimi bardzo wąskimi drogami. Stoimy tutaj, o, już pokazuję, stoimy na takim małym zjeździe kamperami.
No, ten y, prom chyba płynie na wyspę Capri. Stamtąd przyjechaliśmy.
Dojechaliśmy do słonecznego Sorrento. Szukaliśmy kempingu i znaleźliśmy dwa kempingi, które jeden Santa Fortuna był całkowicie zarezerwowany i pojechaliśmy na drugi kemping, który teraz właśnie jest na filmie, International Nube d'Argento. To jest kemping, który jest usytuowany na górze, na takich półkach skalnych. I tam właśnie dostaliśmy tak, jeden taki boks i powiem Państwu, że bardzo fajny kemping z basenem, z restauracją, godny polecenia. Tu umieszczam na filmie namiary współrzędne geograficzne.
Dobrze, fajnie.
Słuchajcie, miejscówka jest po prostu no rewelacja, rewelacja. Stoimy na zboczu góry. Jest takie, jest to, to kemping położony, nie wiem jak to nazwać, takie, na, na takich balkonach jakby, na, na zboczu, ale jest super, po prostu. No i dostaliśmy taką tutaj właśnie wnękę, jakby to nazwać.
I, i ten. I tutaj stoimy. A teraz idziemy do recepcji wykupić wycieczki. Bo powiem wam, że jak wykupimy tutaj u właściciela, to dostajemy rabat czterdzieści euro na cztery osoby. Także jutro na cały dzień na Capri płyniemy. Są takie przejścia schodami. A patrzcie, tutaj też namioty stoją. O, a tutaj wchodzimy do recepcji. Ja wam pokażę, że tutaj jest coś fajnego. Taki resortowy, patrzcie, resortowy basenik. O, także tu możemy korzystać z basenu. Jest basen, więc sobie można popływać.
Góry jest droga, autobus jedzie.
Jest barek. No i oczywiście morze. A tu na zboczu taki hotel, Grand Hotel się to nazywa. Eee, super. Zobaczcie, tu stoją już kamperki, busiki, wany. Eee, I właśnie taki półkowy, półkowy kemping. Tak jak mówiłem. A ja, my schodzimy w dół schodami z kempingu, wychodzimy. Na razie jeszcze nie widać, bo drzewa zasłaniają. I tu już mamy zatokę. Patrzcie. Pięknie, nie?
Jak oni to wyrzeźbili? Te schody, wyobraź sobie, Grzegorz, ile tu pracy.
Tutaj mamy hotel. Pięknie, pięknie. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego miejsca. I chyba tu będziemy stali z dwie, trzy noce. Naprawdę jest tutaj cukiereczkowo, jak to się mówi. Idziemy teraz do portu, do jakiejś knajpki zjeść. No, tam jechaliśmy tą drogą.
No, ten czarne, tam ludzie chodzą. Tam przy tym hotelu myśmy te, tu skręcali w dół.
Tak, bo tutaj przy tym hotelu jest akurat wjazd do naszego kempingu, także nasz kemping właśnie na takim zboczu i na takim właśnie skonfigurowany jest tak na takich półkach. Idziemy taką fajną uliczką i dochodzimy właśnie na ten, na sam dół tej zatoki. Pięknie, cudownie, cudownie, zobaczcie. I teraz zaraz się będziemy zastanawiać, gdzie będziemy jedli. O, tutaj proszę. Tak pięknie, urokliwie, no wspaniale.
A, pięknie tu jest.
Którą pani poleca pizzę? Nie pizza, no, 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 no.
Cudownie.
Spaghetti.
Zobacz, gdzie siedzimy.
Napolitana.
Pani poleca.
Dzisiaj jesteśmy w Sorrento, a jutro wypływamy do Barbara?
Na Capri.
Na Capri jutro wypływamy.
I tutaj spojrzenie z innej perspektywy na Sorrento, na tą zatoczkę.
No i tu warto pochodzić i pozwiedzać. To jest coś,
Ale pięknie.
to jest coś pięknego.
Ale pięknie. Porobimy fotki. Cudownie. We Włoszech te urokliwe uliczki wcale nie są wyłączone z ruchu, więc y, trzeba uważać na samochody, a jazda też tymi uliczkami jest no, troszkę utrudniona. To jest właśnie centrum Sorrento wieczorową porą. Tu się oddycha. Droga do morza. Tutaj panowie policjanci kierują ruchem. Jeden wielki chaos, ale, ale fajnie. Dzień dobry w dniu następnym naszej podróży po Włoszech. Właśnie jesteśmy na wyspie Capri i płyniemy naokoło wyspy takim rejsem, który mamy w, po prostu w cenie w ogóle wycieczki na wyspę Capri. Także nie, ja wam nie przeszkadzam moim gadaniem. Oglądajcie widoki.
Tam u góry jest taki balkonik, ale my chyba już odpływamy. My, my jesteśmy większym statkiem niż, niż te łódki i on dopłynął po prostu na maksa, ile, ile się dało. Pływamy, koniec kąpieli i płyniemy dalej. Pływamy teraz do latarni morskiej, dalej opływając wyspę Capri. O, przechyla się. O, łódź miała przechył i troszkę paniki na pokładzie, bo płyniemy z boczną falą. Z boczną falą płyniemy i dlatego nas troszeczkę tak kołysze. A że wszyscy są na tej jednej stronie, na tej jednej burcie, z tego względu, żeby, że wszyscy chcą widzieć skały, no to tak buja tą łódką. Było tylko kawałek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Będziemy teraz kolejką wyjeżdżać do centrum Capri. To jest taka kolejka górska. No i ruszyliśmy. I znowuż podziwiamy piękne widoki. Teraz będziemy się mijać z pociągiem, który jedzie, z wagonikiem, który jedzie z góry. I chyba już jesteśmy na szczycie. Tak, dojeżdżamy do stacji końcowej. Wjechaliśmy na górę i zobaczcie. I znowuż przepiękne widoki. Przepiękne widoki. Zobaczcie. Coś wspaniałego.
Piękna panorama z góry wyspy Capri do morza. Jesteśmy teraz w punkcie widokowym. O, tu jedzie ta kolejka do góry. Proszę. A ja wam teraz pokażę miasteczko, centrum. Patrzcie, same takie knajpy, knajpeczki. Tu się można napić piwa, jakiś aperitif, jakieś e, soki czy drinki. To tak wygląda tutaj właśnie centrum Capri. Ludzie, wszystkie narodowości, ogromna ilość turystów. No, Capri to takie jest, można powiedzieć, trochę ekskluzywne miejsce i dla Włochów, i dla w ogóle dla Europejczyków. O, pełno takich uliczek włoskich z pięknymi zabudowaniami. O, tutaj, tutaj sklepik e, z nalewkami z cytryny róż, różnego rodzaju. O, i tu jeszcze między tymi ludźmi jeszcze jedzie, o, poczta, kurier. Teraz właśnie idziemy takim włoską, wąziutką uliczką, przy której są restauracje. Zobaczcie, jakie to wszystko jest malutkie. O, o, tu mamy restauracyjkę, pizzerię, forno. Mmm, pycha. Tutaj przyjmuje dentysta. Powiem wam szczerze, że nie wiem, jak to na filmie wyjdzie. Czy to odda to, jak tu jest po prostu wąsko.
Attenzione se a porta perché se
Jesteśmy już po obiedzie i, i idziemy sobie na spacer uliczkami wyspy Capri. I dochodzimy do takiego miejsca. Nie wiem, co to jest, ale chyba tu są wszystkie flagi unijne i nawet jest flaga polska. Zobaczcie, na rogu, na rogu jest nasza polska flaga. Pięknie. I to mi się podoba. Także nawet na wyspie Capri nas doceniają. Jesteśmy jednak jednym z unijnych krajów. Oni też doceniają sobie Unię. Tutaj mamy hotelik. Hotel La, Re, Re, La Residenza.
Ładnie tutaj skomponowany ogród. Fantastycznie. Ale pokażę wam jeszcze coś fajnego. Zobaczcie, jak, jak zadbali tutaj o, o drzewo. Zobaczcie, jak to wygląda. Pięknie. Zobaczcie, bo to musiałem wam na filmie pokazać. Zobaczcie, jaki piękny to jest ten ogród. Takie juki. Fantastycznie. No i tutaj jeszcze jedno spojrzenie na to drzewo, które tam wyrasta z, z tego budynku. Bardzo pięknie to wygląda. Jest hotel Luna. Mamy taki widok z góry. I tutaj jeszcze obok są piękne ogrody, gdzie trzeba online kupić bilet za dwa euro, ale my już chyba za bardzo nie mamy czasu. Ale trochę tego widoku tutaj na te skały wam pokazuję. Już wracamy na dół. Pozwiedzaliśmy, pojedliśmy i jedziemy na dół kolejką. Ładnie jeszcze słoneczko oświetla tutaj wyspę i tą zatokę, dolinę całą. Tam już w kolejce czekają nowi pasażerowie, którzy pojadą do góry na, na do centrum Capri. Ja się już z wami żegnam. My idziemy już do portu. Dzień się kończy. Myślę, że umiliłem wam oglądanie pięknymi widokami. I my za chwilę z, z doku dziesiątego płyniemy z powrotem do Sorrento i kończymy pomału nasz dzień. I kończymy również ten odcinek. Także do zobaczenia w następnym filmie. Zapraszam i zachęcam do kliknięcia łapki w górę oraz dla tych, którzy chcą częściej nas oglądać, widzieć, do zasubskrybowania naszego kanału Kochamy Wakacje. Pozdrawiam.